Siemaneczko, moi drodzy, raz jeszcze, tym razem prosto z punktu w Bielawie na Wolności 132. Witamy na wyprzedaży, no i zaczynamy realną wyprzedaż. Za mną stoi tutaj u góry konsola Xbox One S 500 giga, dwa pady w komplecie z pudełkiem. Cena 850 zł, róbmy równo dzisiaj za 700. Także, moi drodzy, jeśli ktoś z Was ma ochotę zakupić konsolę, może dla dziecka albo dla siebie, to równo 699 zł dzisiaj. Kolejną bardzo fajną rzeczą mamy zestaw kina domowego Blu-ray firmy Samsung. Cena 399 zł. Dzisiaj zróbmy 270 i zestaw kina domowego będzie wasz. Kolejna rzecz za mną. To jest na pewno warte uwagi. Zestaw soundbar do telewizora również firmy TCL. Nówka w pudełeczku ze wszystkim w komplecie 269 zł. Zróbmy dzisiaj za 220 i również soundbar jest wasz. Dobra, robimy najpierw tak 270 za kino domowe. Później zestaw soundbar. Oczywiście, moi drodzy, te ceny są do końca miesiąca, czyli macie jeszcze dziś, jutro i pojutrze ostatni dzień, żeby zakupić te wszystkie rzeczy naprawdę w mega okazyjnej cenie. Te ceny się już nie powtórzą. Dobra, zmieniamy. 220 soundbar. Proszę bardzo. Kino domowe. Oczywiście ze zestawem wszelkie okablowanie. Dobra, następna rzecz mamy tutaj za mną, mamy dwa laptopy. Laptop HP Pavilion. Cena 2549, jest to świeży produkt, mogę zrobić na 2400. Odbiór oczywiście osobisty. Z drugiej strony mamy Acer Aspire V3 z i5, mimo tego, że jest stary, no to procesor wciąż jary. Cena 699 zł, zróbmy równo za 6 stówek i laptop jest wasz. Na górze mamy jeszcze, zobaczmy, są to grzejniki ceramiczne, bardzo dobrej mocy, bardzo dobre na zimę. No niestety już sezon zaczął się wiosenny, także ciężko będzie to sprzedać, ale za 150 od sztuki możemy się tego pozbyć. Także zapraszam serdecznie na Wolności 132. To są pierwsze produkty, które były przecenione. No mamy jeszcze kilka sporo takich innych akcesoriów, między innymi kierownica do komputera Apollo 129 zł, zróbmy równo za stówkę, kapsułkowy ekspres do kawy Dolce Gusto.